Shalom bracia, tu Adar Blumenstein, polski Żyd Vlog. Jestem teraz nad polskim mieście. Myślałem, że nie uda mi się w te wybory zagłosować, bo jadę za granicę, ale jestem przyjazdem, mam wydrukowane, że mogę głosować w komisji po drodze i będę dodany do spis wyborców. No i co wy myślicie? <laughs> Pewnie wiecie, na kogo głosuję. Nie mogę powiedzieć wprost, bo też jest to cisza wyborcza, absurd, ale tak sobie przygotowałem scenariusz, że co powiem dzisiaj. Hmm. Jeśli sobie, jeśli uważasz, że obecny i poprzedni rząd y, obdziera cię, zabiera ci wolność, y, zabiera ci sprawiedliwość, zabiera ci godność, pieniądze sobie zabiera, jeśli sobie też zabiera nawet ob obuwie, odzienie, no to nie masz wyboru i musisz zagłosować na Bosaka właśnie. I zagłosować na Bosaka, pogonić taki rząd. Najprościej mówić. No. Oczywiście jest trochę za gorąco, więc idę Japonki, ale generalnie chodzi o to, żeby zagłosować na Bosaka. Także za chwilę widzimy się w centrum, tam gdzie można oddać głos. I też ciekaw jestem, czy znajdziecie, jakie to miasto odwiedzam dzisiaj. Do obwodowej komisji wyborczej idzie Adar Blumenstein i będziemy głosować na Bosaka, tak jak mówię, bo rząd zabrał mi nawet buty. Więc nie mam butów, głosuję na Bosaka. Żeby mieć buty znowu, muszę zagłosować na Bosaka i pogonić ten rząd. Logicznie? Myślę, że logiczne. No to lecimy dalej. Shalom bracia, jesteśmy. Muszę trochę cicho być, bo komisja, ale jest Bosak. To moje pierwsze wybory w życiu. Pierwszy raz głosuję i cieszę się, że mogę głosować na prawdziwy Polak bez y, żona syjonistka, na jak Andrzej Duda. Jest skreślony Krzysztof Bosak. Lecimy. Wolna Polska, wolność, własność, sprawiedliwość. Trzymajcie się, bracia. No, bracia, zagłosowałem właśnie. Wychodzę z lokal wyborczy i <laughs> taka miła niespodzianka mnie spotyka. Otóż tutaj mamy bardzo aktywnie działający sympatycy i dosłownie naprzeciwko lokal wyborczy <laughs> mamy, mamy tutaj y, potwierdzenie, na kogo głosować. Oj, muszę pod tym się przecisnąć. Y, powiem wam też taka sytuacja. Y, trzeba ubierać maseczkę według, ale ja mówię, że mam problemy zdrowotne. I pan powiedział, że tylko ręce dezynfekować, ale człowiek za mną powiedział, że też ma problem zdrowotny. I chwilę za mną, dosłownie stałem dziesięć metrów dalej, powiedział, że musi, pan mu powiedział, że trzeba y, zasłonić i tak twarz. Więc tutaj, y, no, Niestety, tak to właśnie wygląda. Okej, głos oddany i możemy teraz spokojnie naprawiać Polska. Bardzo cieszę się, że y, miałem okazję zagłosować i myślę, że też niedługo wrócę już regularnie filmy, tylko po prostu wrócę z moja podróż wakacyjna. I być może też trochę nagram o ta podróż, ale wiecie, że lubię <laughs> prywatność. O prywatności też będą różne filmy o tym, co się właśnie dzieje, że czemu nie ma prywatności w te czasy. Nie wiem, czy mnie dobrze będzie widać przez te wideo, ale mam taka nadzieję. Jakby coś, no to piszcie. No, po fakcie to już nic nie zmienię. Jest głos oddany na Krzysztof Bosak i myślę, że teraz czas robić swoje dalej. Za trzy i pół rok mamy yy, następne wybory i tam jak nie będzie dla Konfederacji piętnaście procent, to ja wyjeżdżam z Polska. <laughs> Żartuję, bracia. O, uwaga, jeszcze tak na zakończenie. Andrzej Duda. Tutaj u pani dalej już nigdy więcej nie wynajmie domek. <laughs> Wam też nie polecam. Shalom, bracia. Bądźcie z Bogiem, głosujcie na Bosaka, by rząd zabrał wam buty, chcecie buty z powrotem, głosujcie na Bosaka. Prosta sprawa.